Teraz blisko, tak niziutko. O, o, o. Kurier przyniósł mi przed sekundą zamówienie z H&M-u i w końcu chyba poprawiła się sytuacja z tymi ich magazynami i z dostawami, dlatego że jeszcze jakiś miesiąc, dwa temu był straszny problem z okresem oczekiwania na te paczki z H&M-u. I jak zazwyczaj właśnie zamówienie przychodziło mi na drugi, na trzeci dzień, tak wtedy czekałam 2 tygodnie. No i podobno to było związane z tym, że oni gdzieś tam przenosili się do innego magazynu, więc te opóźnienia były całkiem spore. Zamówiłam sobie takie świąteczne piżamy w kratkę flanelowe, no dla mnie po prostu symbol świąt. Poza tym ja uwielbiam takie mięciutkie, ciepłe piżamy, zimą zwłaszcza.
Są po prostu jak taki ciepły kocyk. Zamówiłam też małemu dwie pary piżam, bo tych piżam jakoś, nie wiem, cały czas jest za mało. No i tak się w duchu śmieję, że skończyły się już te czasy, kiedy matka może sobie wybrać, w co syna poubierać. Teraz jest tylko Spider-Man, Batman i po prostu moje serce płacze. To były zawsze działy, które ja osobiście omijałam w sklepach, bo mi się po prostu te ubrania nigdy nie podobają, ale czego się nie zrobi dla swojego dziecka. Także teraz wszędzie Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. A Wafel niestety jutro jedzie na badanie rinoskopii i gastroskopii pod narkozą, więc oczywiście już się stresuje. Poza tym oczywiście stresuje się tym, że coś wynajdą, zwłaszcza że ostatnio zaczął nam po prostu dużo kichać. Zaczął chrumkać tak tym nosem. No i ostatnio w ogóle zdarzyła się taka sytuacja, że z jednej dziurki poleciała mu krew, więc no ja byłam cała w stresie, pojechałam do weta, no i tutaj niestety trzeba po prostu sprawdzić, co tam w środku się dzieje, czy to jest jakiś stan zapalny, czy może jakieś ciało obce, no a nie daj Boże, coś tam, wiecie, w środku rośnie, także no cały czas jakieś stresy. Także zwierzak to nie tylko przyjemności, ale też mnóstwo, mnóstwo stresów, no tak jak o członka rodziny. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Trzymajcie kciuki. Dzisiaj po południu robimy live'a z Eweliną Krasoń. Ewelina na co dzień maluje no duże gwiazdy, takie czerwono-dywanowe i po raz drugi już będziemy się widziały na takim live'ie na Instagramie, gdzie Ewelina robi mi metamorfozę. Ostatnio wypadło naprawdę fantastycznie. Czułam się jak milion dolców i dla mnie to jest naprawdę za każdym razem olbrzymia przyjemność móc, wiecie, wpaść pod pędzle takiej zdolnej osoby. Więc myślę, że co nieco dzisiaj Wam tutaj jeszcze pokażę. Właśnie uciekam teraz do wypożyczalni sukienek i takich strojów typowo wieczorowych. No i będziemy szukać coś z Eweliną właśnie pod tego live'a, żeby pasowało do makijażu, który Ewelka wymyśliła, a planuje podobno zrobić jakiś taki monochromatyczny, więc zobaczymy, co z tego dzisiaj wyjdzie, a ja się tymczasem zbieram. Ostatnio w aucie notorycznie słucham takiej muzyki filmowej, mam taką swoją ulubioną playlistę, już chyba nawet kiedyś o tym mówiłam, ale cały czas znajduję jakieś perełki. Mało tego, sporo jest takich kawałków, które na tyle mnie zaintrygują, że googlam od razu tytuły filmów i tym sposobem znalazłam naprawdę kilka, o których wcześniej nawet nie słyszałam, a które są świetne. Także zostawię Wam w opisie pod filmem oczywiście linka do takiej playlisty, może kogoś zainspiruje. To jest świetna, taka kojąca muzyka, uspokajająca, w ogóle fajnie się jeździ po mieście albo w trasę do czegoś takiego innego niż łupanki z radia.
O, i to jest ta playlista. Proszę Państwa, polecam bardzo mocno. Dobra, udało się. Dopięłam się w ten piękny top, bo patrząc na zdjęcie nie miałam pewności, czy go zapnę, ale na szczęście się udało. Piękny jest swoją drogą. Myślę, że do tego jakieś szerokie, jasne spodnie i będzie czad. Poznajecie już na pewno miejsce, w którym teraz jestem i to może oznaczać tylko jedno. Dzisiaj będzie zniżka na produkty Bath & Body Works. Wiem, że na nią czekacie, bo przypominacie się o te zniżki regularnie. Oglądajcie ten fragment bardzo uważnie. Oczywiście na Black Friday będą teraz bardzo duże promocje, bo aż minus 40% na wszystkie produkty Bath & Body Works. A dla Was oczywiście będzie dedykowana zniżka w sklepie internetowym. Tutaj teraz widzicie kod rabatowy, który będzie działał do zakupów za minimum 49 zł. To będzie darmowa dostawa. Wiem, że te sklepy stacjonarne Bath & Body Works nie są dostępne w całej Polsce, więc myślę, że warto skorzystać ze sklepu internetowego. Chodźcie, pokażę Wam teraz, na co zwrócić uwagę. W ogóle dzisiaj jestem no już któryś raz w ich nowym salonie w Arkadii, który jest moim zdaniem dużo bardziej przestronny niż ten w Złotych Tarasach i no, nie ukrywam, dużo bardziej pasuje mi ta lokalizacja, dlatego będę tutaj częstym gościem. Dobra, idziemy wąchać. Zawsze jak mam do czynienia z osobą, która Bath & Body Works nie zna, mówię: spróbuj ich mydełek do rąk, tych w piance albo tych takich klasycznych, dlatego że to jest taki produkt, kosmetyk, który naprawdę odmienia postrzeganie tej grupy kosmetyków, dlatego że te mydła zostawiają zapach na rękach jeszcze naprawdę długo, długo po umyciu. Ja mam je w domu zawsze, zużywam je hurtowo i zawsze zwracają uwagę osób, które do nas do domu wpadają. Chcę Wam teraz pokazać moim zdaniem zapach świąt zamknięty w świece, akurat tu konkretnie zapach 'Tis the Season. To jest taki zapach lekko goździkowy, trochę jabłuszkowy, jakby ktoś zapakował tutaj taką świeżo upieczoną szarlotkę, posypał ją ciepłą kruszonką, a gdzieś w tle na przykład była jeszcze jakaś grzana herbata. To jest właśnie ten zapach. U mnie w studiu stoi ta świeca, słuchajcie, nieodpalona i przysięgam Wam, daję swoją głowę obciąć, że pachnie, jak tylko się wejdzie do pomieszczenia tą świecą, nieodpaloną. Jest tak intensywna, no jest Wow. Świąteczny bestseller moim zdaniem. Ja absolutnie uwielbiam i bardzo to doceniam, że tutaj tak naprawdę znajdziecie prezenty w każdym budżecie. A to na przykład przydaje się zwłaszcza na Mikołajki, jak trzeba kupić prezent koleżance z pracy w trochę mniejszym budżecie. No to na przykład super pomysł to są takie mini kremy do rąk albo jakieś żele do dezynfekcji, które naprawdę długo potem pachną na rękach. I to jest super, bo jak chcecie kupić na przykład prezent trochę, wiecie, bardziej wybujały, na przykład mamie na święta i zupełnie nie wiecie, co kupić, no to albo kupujecie gotowe zestawy, które już są zapakowane i nie musicie się wtedy zastanawiać, co tam do środka powkładać, albo składacie swój zestaw i tutaj możecie go bardzo ładnie w sklepie zapakować, a to się przydaje, nie oszukujmy się, nie każdy potrafi prezenty pakować. Przed takimi okazjami jak święta pojawiają się dedykowane serie zapachowe i ja naprawdę serdecznie Wam je polecam. Mam tutaj sporo swoich ulubieńców, którzy no niestety są, wiecie, tacy limitowani, więc warto się spieszyć z ich zakupem. Teraz uwaga, jeżeli po moim poleceniu kupiłyście sobie świecę Mahogany Teakwood albo jakikolwiek inny produkt z tej serii zapachowej, zwróćcie uwagę w tym sezonie zimowym na ten zapach, dlatego że on jest lekko odmieniony, trochę bardziej żywiczny, ale jeżeli tamten Wam podpasował, to ten na pewno też Wam się spodoba. To jest na przykład zapach, który właśnie wyniuchałam, bardzo mi się podoba. Wcześniej go nie widziałam. To jest, słuchajcie, taki zielony zapach leśny, ale w połączeniu z bardzo soczystą gruszką. Myślę, że nie przytłaczający, a jednak mimo wszystko zimowy.
Ten dzień dzisiaj to jest właśnie taka pigułka tego, jak wygląda mój listopad. Musiałam jeszcze przyjechać na budowę, porozmawiać tutaj z panem brukarzem, bo rozstawiają właśnie kostki, które będą szły na opaskę, na podjazd, na podejście. No i teraz jeszcze przed położeniem wszystko trzeba było skonsultować, tak żeby wymiary się zgadzały, docinki, niedocinki. Dla mnie to jest, powiem Wam, <laughs> abstrakcja jeszcze na tym etapie. Natomiast ci fachowcy zawsze, wiecie, no, wiedzą, o czym mówią. A ja, żeby to sobie wyobrazić, gdzie no nie mam doświadczenia, jak się co robi, no to zawsze jest wyzwanie, <laughs> ale mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Także przy okazji robię jeszcze trochę przeciągów w budynku, żeby wyrzucić wilgoć, bo niestety mieliśmy ostatnio pomiar posadzki i okazało się, że jest bardzo wilgotno. No w budynku generalnie czuć po prostu saunę. Ale problem jest taki, że no jest ciepło, wilgoć wyłazi, natomiast nie ma gdzie uciekać i to jest problem, że Cały czas jest mokro, posadzka jest mokra i nie można kłaść paneli. Teraz niestety też na zewnątrz pogoda nie sprzyja, bo jest wilgotno, więc no wszystko się gryzie i będziemy musieli niestety wstawić osuszacze, co oczywiście generuje dodatkowy koszt, więc kilka tych osuszaczy tutaj musi stać i wyciągać tę wodę. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że jakoś tak sprawnie całkiem się to wysuszy. Dzisiaj sprawdziłam pogodę i ta wilgotność na zewnątrz jest w okolicach tam 65%, więc pootwierałam wszystkie okna w miarę możliwości. No i się wietrzy. W ogóle niestety nasz pan glazurnik coś sobie zrobił z kręgosłupem. Podejrzewam, że po prostu dźwigania tych ciężkich płyt na co dzień w pracy. I teraz kilka dni go nie będzie, żeby się zregenerował. No nie dziwię się absolutnie, bo dźwiganie tych płyt wszystkich to jest duże wyzwanie, także mam nadzieję, że nic poważnego się nie stało. W ogóle właśnie zachodzi słońce i nie mogę się napatrzeć, jak pięknie tutaj będzie w salonie, bo jest o takiej godzinie jak teraz cieplutko. I w końcu, wiecie, ja miałam do tej pory mieszkanie parterowe, gdzie dookoła były też drzewa i tego światła dziennego no nie za dużo docierało, więc jak widzę słońce wpadające do salonu, no to jestem cała w skowronkach. Jeżeli chodzi o okna, to mamy i plastikowe, i aluminiowe. Tam, gdzie pomieszczenia są wyższe, czyli między innymi właśnie tutaj u małego w pokoju czy w salonie, no to musiały być aluminiowe, dlatego że w plastikowych po prostu nie było wymiaru, ale wszystkie, bo pytałyście, mają antracytowy kolor. Nie no, światło jest po prostu przepiękne. <laughs>
Ja cię kocham.
Ojej! To jest najsłodsza rzecz na świecie. Chodź, daj przytulaska mamie. Chodź. Mój. Tęskniłam za tobą. Wiesz?
Ja też.
Cały dzień tęskniłam.
Ja też tęskniłem.
Naprawdę? Oj, jak ja ciebie kocham.
Wzięłam małemu dzisiaj katalog zabawek w Biedronce, bo stwierdziłam, że jest za mały, żeby napisać list do świętego Mikołaja, ale możemy powycinać z takiej gazetki.
Mamo, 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 ja chcę jeszcze to i to.
A ty nawet nie wiesz, synu, co to jest.
Mamo, ja chcę tego chłopaka, który ja chcę taki, że...
No więc stwierdziłam, że skoro nie umie jeszcze pisać, to możemy z takiej gazetki powycinać 5 propozycji Mikołajowi, które ci się najbardziej podobają.
Mamo, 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 ja chcę jeszcze taki świecący samochód.
Generalnie wszystko się podoba i 90...
Mamo, mamo, ja chcę jeszcze taką kopalkę.
Synku, ale musisz wybrać 5 propozycji Mikołajowi, żeby on nie zwariował, bo wiesz, za dużo to też nie można. No i musisz być grzeczny, bo wiesz, Mikołaj przychodzi do grzecznych dzieci. Prawda?
Tak.
Będzie ciężko, bo 99,9 z zabawek z gazetki chce.
Mamo, mamo, mamo. Go przymierzyć. Popatrz, że to taki sam dinozaur.
No identyczny jak ten twój od babci.
Tak. Jak ten mój.
Tak. Kupiłam też małemu dzisiaj taki świąteczny sweterek, bo mają Mikołajki w przedszkolu, więc pomyślałam, że no to będzie pasowało jak 150 <laughs> trzy dyszki w Pepco. A myślę, że tak na, wiecie, okazyjnie jeden raz na przyszły rok już na bank będzie za mały, więc nie ma tutaj co inwestować nie wiadomo ile.
Mamo.
Jeszcze, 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 jeszcze. O, dobra!
Ten sprytnie sobie przy...
O! Uwaga!
A!
No i zmywam makijaż, bo to zupełnie nie ma sensu, żeby jeszcze tracić czas potem na demakijaż, czy zajmować tym Ewelinę, a tak to zawsze wypielęgnuję jeszcze skórę przed makijażem, od razu makijaż będzie lepiej wyglądał. Chociaż od Eweliny to zawsze makijaż dobrze wygląda, ale wiecie, o co chodzi. Wypielęgnowana skóra zupełnie inaczej przyjmuje kosmetyki.
No, możesz wsypać sobie do wanny. No,
No.
Mogę dużo?
możesz całe wsypać albo po troszku.
Całą saszetkę. Wow, jaki ma ładny kolorek.
Zobacz. Zobacz, przysuniemy tutaj troszkę.
Pomieszamy. Och, jak pachnie! Widziałam ostatnio, że Justyna z Love and Great Shoes polecała tę sól dla dzieci właśnie na katar i muszę przyznać, że pachnie niesamowicie. Pachnie tymiankiem, miętą pieprzową, naprawdę wchodzi się do łazienki z uśmiechem na ustach. W połączeniu z ciepłą kąpielą to w ogóle działa jak taka parówka odtykająca drogi oddechowe. Teraz w tym sezonie infekcyjnym wszystkie <laughs> sprawdzone sposoby są na wagę złota, także bardzo Justynie dziękuję.
Jezu, jak ja się cieszę, słuchajcie.
Ręce.
Jak ja się cieszę na maksa. Po prostu totalnie się cieszę na maksa, że się widzimy.
Ja też się cieszę, ja cieszę się.
Ty też się czeszysz, też czeszysz.
<laughs> I tutaj tego kucyka też może tak zrobić, wiesz.
Tak. Mhm.
Tak go zrobić i tutaj nawet go na dole tak podkręcić, żeby on był taki bardzo z objętością, ale żeby był taki bardziej wygładzony i tu może być taki wywinięty, nie?
Okej. Mhm.
Ale
Wyglądam jak Ula Brzydula. Zaraz wrócę piękniejsza, prawda, Wojtek?
nie przesadzaj. Nie jesteś Ula Brzydula.
<laughs>
Gadasz.
Ostatnio super nam poszło, nie?
Nie no, ostatnio był czat.
Ten rok temu bardziej.
Powiedzieli, że wyglądam jak Anna Lewandowska.
Super było.
A, no widzisz.
O.
Więc ciekawe, co wyjdzie w tym roku. Ej, ale
No, miała też kuca.
W tym roku będzie w styczniu.
spotykaliśmy się jakoś właśnie rok temu, no? Coś takiego.
W styczniu, bo ja jechałem na wakacje.
No właśnie.
Ale chyba dobrze to poszło w tamtym roku, nie?
No nie no, królu złoty.
<laughs>
Boże, ten top jest przepiękny. Skóra wygląda po prostu no jak milion dolarów. O, robię sobie cień. O, może teraz tak. Wow, wow, no jesteś czarodziejką, po prostu czarodziejka.
Nice. No. Dzięki, kochana. Super, że wpadłaś. Naprawdę to była fajna energia na tym live'ie. Super, super, super.
Live jest w ogóle zapisany na Instagramie, także jak macie ochotę podejrzeć naprawdę triki prawdziwej specjalistki, która maluje największe gwiazdy na czerwone dywany, więc wie, jak to się robi, to zapraszamy na Instagram, tam wszystko macie.
Tak. O. O. Super było, Zuziu. Dzięki wielkie.